Skoro tutaj jesteś i tytuł i miniatura Cię zachęciły, to na pewno zastanawiasz się, dlaczego zawalasz robotę. Dlaczego odkładasz na później? Dlaczego wszystko staje się nagle ważniejsze, jak trzeba coś zrobić i trzeba coś dowieść? Dlaczego nigdy nie masz czasu na swoje projekty? Dlaczego nigdy ich nie kończysz? I dlaczego stoisz w miejscu od lat i nie potrafisz ruszyć? Witam Cię serdecznie na tym kanale jako osoba, która miała dokładnie takie same problemy jak Ty przez wiele, wiele, wiele miesięcy. I tak naprawdę od już dłuższego czasu znalazłam rozwiązanie na te problemy, wiem, jak sobie z tym radzić i chciałabym w dzisiejszym odcinku pomóc Ci także poradzić sobie z tym i po prostu, żeby takie problemy i zmartwienia były już przeszłością. Nie będzie to długi film, bo nie chcę owijać w bawełnę, nie chcę Ci dawać jakichś nie wiadomo jakich niestworzonych długich rad, bo tu nie o to kompletnie chodzi. Ja chciałabym dać Ci naprawdę sam konkret, więc zacznę z grubej rury. I zadam Ci pytanie, ile czasu dziennie spędzasz na telefonie? Albo może powinnam zapytać, ile godzin dziennie spędzasz na telefonie, jeżeli masz te problemy, które wymieniłam na samym początku tego filmu, bo jeżeli masz takie problemy, to na pewno nie spędzasz na telefonie kilku minut, tylko co najwyżej godziny. I nie chcę się tutaj powtarzać, nie będę tutaj mówiła tylko i wyłącznie o scrollowaniu, że o, nie możesz scrollować, o, nie możesz tego robić i tak dalej, bo jakby mówiłam o tym wielokrotnie i wiele osób, które nagrywają content na YouTubie i gdziekolwiek indziej, mówią o tym bardzo często i ja nie chcę się powtarzać, nie chcę, żebyś już od razu pomyślała sobie, że okej, ten film będzie o tym, to wychodzę. Nie, to nie jest film o scrollowaniu, to jest film o zdobywaniu informacji, co nie równa się scrollowanie naprawdę. Dlatego jeszcze raz zapytam Ciebie, ile czasu dziennie spędzasz na swoim telefonie? Każdy telefon ma taką aplikację do mierzenia, ile godzin dziennie czy minut się spędza na telefonie i zobacz sobie, bo jeżeli to jest ponad półtorej godziny dziennie, to jesteś naprawdę w bardzo mocnym kołowrotku informacyjnym i tak naprawdę sam sobie zapętlasz się w tym wszystkim i to właśnie dlatego nie jesteś w stanie nic zrobić. Mówi się, że szkoła zapycha informacjami. Wiele razy widziałam w internecie i słyszałam, że wiele osób mówiło, że no w szkole to uczą Cię, jak rozróżniać tam coś tam u pantofelka, w szkole Cię uczą dat, niepotrzebnie zapychają Twój umysł, mógłbyś mieć przestrzeń na to, żeby robić swoje pasje, żeby się rozwijać w tym, co lubisz. I oczywiście podpisuję się pod tym rękami i nogami, naprawdę, ale zastanów się, czy Ty nie robisz sobie tego na co dzień. W sensie mówi się, ludzie lubią zwalać na innych, że o, szkoła nas tak nauczyła, że o, ten nam tak powiedział, o, tu coś tak nas przyuczyło do takiego życia, ale z drugiej strony zauważ, czy Ty samemu sobie, czy samej sobie nie nakładasz tego samego. Czy Ty nie powielasz nieświadomie tych schematów, których nauczyłeś się w szkole, których nauczyłeś się gdzieś tam w pracy.
Czy ty sam sobie nie nakładasz maksymalnego wycieńczenia informacyjnego na co dzień? Bo ja jestem przekonana, że to robisz, bo robi to 99,9% ludzi, że wstają rano, odpalają sobie radio, odpalają sobie telewizor, słuchają muzyki, która jest przerywana co 10 minut reklamami, no bo tak to teraz wygląda. Później jadą samochodem, słuchają sobie wiadomości w radiu, później czekają w jakiejś poczekalni, słuchają znowu wiadomości, później idą do pracy, gdzieś tam scrollują pomiędzy pracą, 10 razy sprawdzają wiadomości na Messenger, czy czasem im ktoś nie napisał, później czytają w przerwie w pracy jakieś plotkarskie portale i patrzą, co jaki celebryta i z kim zrobił. I tak naprawdę co w tym jest innego niż zdobywanie informacji w szkole na przykład? No nic, tylko że ty nie klasyfikujesz tego jako zdobywanie informacji, bo przecież się tym otaczasz. I oczywiście nie zawsze jesteś w stanie, nie wiem, w poczekalni po prostu zatkać sobie uszy na wszystkie spusty, po prostu sobie włożyć zatyczki do uszu, żeby tego nie słyszeć. Ale większość ludzi robi to celowo. Celowo włącza sobie rano jakiś tutaj program informacyjny, celowo sobie włącza rano jakiś program, który ogłupia, dosłownie wiele takich programów jest. I później się dziwią, że jak mają wolny dzień, że jak mają dzień po prostu od pracy taki niby lightowy, to nie potrafią odpoczywać, to nie potrafią się skupić, to nie potrafią spędzać czasu z rodziną. Więc zastanów się, ile razy dziennie ty robisz sobie coś takiego, ile razy dziennie ty wchodzisz na takie profile, ile razy dziennie ty scrollujesz Facebooka, bo scrollowanie to jest tylko jedna ze składowych tego wszystkiego, to nie jest główna nawet rzecz, bo ludzie całkowicie nieświadomie otaczają się tymi informacjami, bo ja Ci powiem na moim przykładzie, bo zaraz powiesz, że to jest niemożliwe, żeby w ogóle nie czytać takich rzeczy, przecież to telewizor ma każdy. No ja nie mam telewizora, w sensie akurat nie mam telewizora, nie dlatego, że mam coś do telewizora, akurat nie mam go, bo go nie potrzebuję na razie. Oczywiście kupię sobie telewizor w przyszłości, ale nawet jakbym miała ten telewizor, to nie miałabym telewizji podpiętej do niego. Bo uważam, że informacje losowe, czyli przeglądanie kanałów, czyli cykanie sobie tutaj może na tym programie będzie to, tutaj na tym tamto, tutaj tamto, to jest to samo, co scrollowanie. To samo. Poza tym, jak włączają się reklamy, to jest to samo, co scrollowanie, bo ty nie wiesz, co ci wyskoczy. Nie wiesz, co ci wyskoczy, jaka reklama, na jaki temat, co poruszy w tobie, o Jezu, tu na ból tego, tu na ból tego, tu na ból dupy, tutaj na ból, nie wiem, pleców i tak dalej. I ty tak naprawdę jesteś cały czas bombardowany tym. Ja już jestem odcięta od tego. Dodatkowo nie przeglądam TikToka i Instagrama, nie scrolluję, w sensie oczywiście, że czasem wejdę na Instagrama i na Facebooka, ale także planuję sobie to, co będę oglądać na YouTubie, czyli nie ma czegoś takiego, że ja scrolluję całego YouTube'a, żeby go obejrzeć. Po prostu planuję sobie to, co będę oglądać i to jest oczywiście, że rozrywka, to jest oczywiście, że dla wszystkich, ale ludzie bardzo mocno przesadzają i to jest to, co Ciebie rozwala. To jest to, dlaczego nie możesz się skupić, to jest to, dlaczego nie możesz pracować, dlatego, że ty myślami jesteś wszędzie, wszędzie. W tym filmie, co obejrzałeś wczoraj, w tej wiadomości, co napisałaś dzisiaj i to tak nie wygląda, jak się zresetujesz. Naprawdę. I temat informacji i przebodźcowania naszego mózgu jest na tyle gruby, Że nawet nie jesteśmy w stanie zauważyć, jak bardzo często przekładamy to na biznes, na nasze życie prywatne i tak dalej. W sensie, że nasz mózg już robi tak automatyczne rzeczy, które są właśnie spowodowane tym nadmiarem informacji, że nawet tego nie wiesz. Na przykład, dlaczego nie jesteś w stanie rozwinąć biznesu do jakiegoś etapu? Dlatego, że robisz 1000 pierdół, zamiast robić konkretne zadania, to na pewno. Ale dlatego też, że szukasz tysięcy biznesów, zamiast skupić się na jednym. Bo my przez przebodźcowanie informacyjne mamy bardzo duży problem ze skupieniem i tobie się wydaje, że tu masz biznes, okej, no to tutaj nie wychodzi mi w pierwszym tygodniu, to przeskakuję na inny, przeskakuję na inny, przeskakuję na inny i ty nie jesteś w stanie niczego nauczyć się do porządku. Niczego. Jeżeli angażujesz się w jakiś projekt, na przykład w social media manager, czy na przykład w wirtualną asystentkę, czy na przykład w Amazona, to ty się angażuj w to w 100% i nie poddawaj się po pierwszym tygodniu, ale to jest tylko i wyłącznie możliwe przy detoksie informacyjnym. Ty to będziesz zawsze robić, ty będziesz zawsze zawalać projekty, ty będziesz zawsze nieskupiony, ty będziesz zawsze mieć problemy z koncentracją, jeżeli ty nie przestaniesz się otaczać informacjami. To, ile ty masz wiedzy, nie ma znaczenia, jeżeli ty nie potrafisz tej wiedzy wykorzystać. Możesz być bardzo uczony, możesz być bardzo uczona i się zastanawiasz, przecież ja się tak dużo uczę, przecież ja tak dużo wiedzy zdobywam. I stanie obok ciebie osoba, która powie, że jest bez ambicji, że ona się w ogóle nie edukuje, przecież jak ona zarabia więcej niż ja, jak ona osiąga więcej niż ja, jak ona ma to, co ja bym chciała mieć, jak ona się w ogóle nie edukuje. No i właśnie dlatego ona ma to, co ma, bo ona nie przebodźcowuje swojego mózgu nadmiernie informacjami. Bo to, że ty wiesz, że 10 lat temu na jakimś tam stanie Ameryki coś tam się stało, bo przeczytałeś to dzisiaj na jakimś portalu, to nie przybliża cię krok dalej. To jest po prostu zapełnianie informacjami twojego mózgu, który nie potrzebuje tych informacji do życia. Nie potrzebujesz tego, bo gdybyś ty się skupiał tylko na konkretach, typu na przykład musisz zrobić research na temat ten i ten i robił tylko ten research, a nie przy okazji sprawdzał Facebooka, to byś zrobił research. Jeżeli ty byś się skupiał na tym, że rozwijasz biznes jako social media manager czy wirtualna asystentka, to byś nie szukał biznesu na temat Amazona mercha, tak? Tylko ty się skupiasz na jednym. I w momencie, kiedy ty się będziesz skupiać na jednym i pilnować na początku, bo to nie jest tak, że to przychodzi od razu, musisz się na początku trochę przypilnować. Jeżeli będziesz się skupiać na jednym i się pilnować, to naprawdę poprawi się Twoja produktywność na co dzień. To samo korzystanie z kilku aplikacji do tego, żeby robić sobie produktywną pracę, czyli Ty się nie skupiasz na tym, żeby faktycznie Twoja praca była produktywna, tylko Ty pobierasz sobie 5 aplikacji, jedną tutaj jakiś Trello pobierzesz, tu jakiś Notion pobierzesz, tutaj jakiś coś jeszcze innego pobierzesz i będziesz na tych aplikacjach sobie planować. Okej, ale to jest skupianie się na pierdołach, czyli na aplikacji samej w sobie, ustawianie tej aplikacji. Ty ją pół godziny później ustawiasz, pół godziny, pół dnia ją ustawiasz, żeby móc się w końcu skupić dzięki tej aplikacji. To tak nie działa. Dopóki ty będziesz się skupiać na takich rzeczach i będziesz się rozdrabniać na 1000 aplikacji, to nic nie pomoże ci na skupienie, bo to są kolejne informacje, kolejne bodźce, że ty musisz tu ustawić, tu się muszę nauczyć tej aplikacji od nowa. I co ci to da?
I co ci da nauczenie się tej nowej aplikacji? I tutaj przepięknie włącza się nasze FOMO, czyli Fear of Missing Out, czyli strach przed przegapieniem czegoś. Bo ty scrollując telefon i ty patrząc cały czas w telewizor, w radio, słuchając radia, ty myślisz, że ty dowiesz się czegoś wartościowego, a jeżeli nie zrobisz tego, czyli nie posłuchasz, nie obejrzysz, to ciebie coś ominie. Ty boisz się tego, żeby nie być na bieżąco. Oczywiście nie każdy, oczywiście, że każdy jest inny, tak? Ale bardzo dużo ludzi chce być na bieżąco. I powiem Ci szczerze, ja od lat nie jestem na bieżąco. Naprawdę chyba od 2020 roku, gdzie paradoksalnie większość osób siedziało na jakichś komunikatorach i tak dalej. Ja też oczywiście, ale przestałam wtedy oglądać telewizję, bo wtedy za dużo negatywnych informacji wchodziło do mojej głowy. I od tamtej pory ja nie muszę tego robić, ja nie muszę oglądać, ja nie muszę wiedzieć, co się stało w Polsce, bo jakby stało się coś naprawdę, naprawdę ważnego, naprawdę strasznego, naprawdę coś, co powinnam wiedzieć, to ja bym to wiedziała. Bo to by było zbyt grube, żebym ja tego nie wiedziała. Bo znowu też nie żyję w jaskini, tak? Tylko po prostu odgraniczam to, że ja nie chcę słyszeć o kolejnym wypadku, ja nie chcę słyszeć o kolejnej katastrofie i tak dalej, i tak dalej, bo mi to życia nie zmieni, taka prawda. Wiadomo, można powiedzieć, no najlepiej ignorować, później tobie się może to przytrafić i zobaczysz coś tam, coś tam. Ale prawda jest taka, że rzeczy się dzieją na świecie. Ja wiem o tym, że one się dzieją, ale czy to zmienia moją rzeczywistość? Niektóre rzeczy tak. Bo, nie wiem, na przykład drożeje coś w sklepach, bo wybuchła gdzieś wojna, no to to zmienia moją rzeczywistość. Albo na przykład coś, jakiś kataklizm był i po prostu zaraz trąba powietrzna przejdzie przez moje miejsce zamieszkania, to zmieni moje życie. Ale to, że nie wiem, że była stłuczka na autostradzie w Warszawie, gdzie ja mieszkam 5 godzin od Warszawy, okej, ale ja nie muszę się tym bodźcować codziennie, bo codziennie dzieją się stłuczki. Codziennie. I ja wsiadając do samochodu biorę na siebie ryzyko stłuczki, biorę na siebie to, że to może się wydarzyć. Ja nie muszę słyszeć o 10 stłuczkach w ciągu dnia, bo one się co chwilę dzieją. I ja mam później głowę pełną od informacji, pełną. Zastanów się, czy informacje, które zdobywasz na co dzień, naprawdę zmieniają Twoje życie. Są informacje, które zmieniają Twoje życie i oczywiście, że tak, ale prędzej czy później, nawet jakbyś nie scrollował, dowiedziałbyś się o nich, bo one miałyby realny wpływ na Twoje życie. A jeżeli scrollujesz informacje tylko po to, żeby jakąś wiedzę, która nie jest kompletnie użyteczna w Twoim życiu zdobyć, no to tą czystą kartkę, którą masz w głowie, która chce się skupiać, która chce robić produktywne rzeczy, która chce odpocząć, ty cały czas zapisujesz w niej informacje typu Stokrotka ma x listków. Następna informacja. Na autostradzie A1 był wypadek. Następna informacja. Nie można łączyć pomidora z ogórkiem. Następna informacja. Ktoś na TikToku powiedział, że będzie kryzys finansowy. Następna informacja. Ktoś na Instagramie powiedział, że nie będzie prądu.
Kolejna informacja. I ile z takich informacji faktycznie się sprawdza? Bo teorii jest bardzo dużo. Po tym filmie chciałabym zachęcić Cię do tego, żebyś sprawdzał, sprawdzała to i weryfikował, weryfikowała to, co jest w Twoim otoczeniu, w Twoim najbliższym gronie. Z szacunku do siebie, naprawdę. Ponieważ to jest celowe, żeby trochę nabombić Cię informacjami. To jest celowe. I nie mówię tutaj o jakichś teoriach spiskowych, tylko mówię tutaj o tym, że dzięki temu jesteś na przykład lepszym kupującym, nie zastanawiasz się aż tak nad zakupami, lepiej Cię zbombardować informacjami, żebyś coś kupił, żebyś coś kupiła, żebyś gdzieś się zapisała, żebyś coś zrobiła. Więc zastanów się, czy informacje, które zdobywasz, naprawdę są na wagę złota w Twoim życiu, bo jeżeli nie, jeżeli są to informacje, bez których możesz przeżyć i bez których, ba, będziesz szczęśliwszy, szczęśliwsza, to polecam Ci po prostu wyłączyć telewizor, wyłączyć radio, wyłączyć laptopa i zaplanować sobie swoją aktywność, typu oglądam serial wieczorem. Okej, obejrzysz sobie serial, przygotowany jesteś do tego, żeby obejrzeć serial, ale nie tak, że scrollujesz cały czas, szukasz informacji, że Ty chcesz się pochwalić jakimiś ciekawostkami, wiedzą i tak dalej, to nie zmieni życia Twojego. To tylko bo później się zastanawiasz, dlaczego ja nie dam rady rozwinąć biznesu, dlaczego ja nie skupiam się w mojej pracy, dlaczego jestem z siebie niezadowolony pod koniec dnia. No właśnie dlatego. Często Ty nawet nie pamiętasz, co robiłeś w ciągu dnia, bo masz tyle informacji. Zgadza się? Daj koniecznie znać, co sądzisz na temat tego filmu i daj koniecznie znać, jak Ty selekcjonujesz informacje w swoim życiu, czy Ty też stosujesz właśnie takie limitowane zasoby informacyjne, tak jak ja w ciągu dnia. Daj koniecznie znać, jestem bardzo ciekawa Twojej opinii i widzimy się w następnym filmie.